Ludzie, którzy to robią, idą prosto do piekła. Królowa Jadwiga, święta patronka Polski, kobieta o niezwykłej pobożności, oddała swoją biżuterię, by Uniwersytet Jagielloński mógł powstać. Pomyślcie o tym, ofiarowała swoje bogactwo dla wiedzy, dla przyszłości narodu. Czyż to nie akt prawdziwej miłości? Modliła się godzinami, pościła w intencji chorych i ubogich. Z jej inicjatywy powstały szpitale i przytułki, a dziś bluźnierstwa, kpiny z wiary, świętokradztwo. Zapominamy o wartościach, które zbudowały nasz kraj. O poświęceniu, o wierze, o miłości bliźniego. Bóg widzi wszystko. Jego sprawiedliwość jest wieczna. Nawet jeśli świat zapomni, On pamięta. Królowa Jadwiga, nasza orędowniczka u tronu Bożego, wstawia się za Polską. Nie zawiedzmy jej, nie zawiedzmy Boga. Jeśli ten tekst cię poruszył, zostaw suba i lajka, by nie przegapić kolejnych historii, które naprawdę mają sens.